Marcin Grzymkowski, prezes e obuwie kropka p l, sklepu internetowego sprzedającego obuwie i akcesoria. Rodzice przedsiębiorcy już w latach dziewięćdziesiątych prowadzili stacjonarne sklepy obuwnicze. Podczas studiów Marcin Grzymkowski zafascynował się e-commerce. W dwa tysiące szóstym roku zdecydował się założyć sklep online z butami.
Przełomowym rokiem był rok dwa tysiące dziesiąty, kiedy sprzedaż online przewyższyła sprzedaż sklepów stacjonarnych i wtedy rodzice umożliwili mi dalsze pokierowanie firmą.
Przedsiębiorca nie ukrywa, że praca sprawia mu przyjemność i jest przykładem pracoholika.
Gdy widzę liczne opinie zadowolonych klientów, daje mi to dużą energię i chęć dalszej pracy.
Prezes nie spoczywa na laurach, ma kolejne ambitne marzenia i cele.
Chciałbym zdobyć pozycję lidera, jeśli chodzi o sprzedaż obuwia online w całej Europie Środkowo-Wschodniej.
Jak udaje mu się utrzymać pozycję lidera w Polsce?
Kluczowe jest, żeby patrzeć na otoczenie rynkowe i starać się dostosowywać do rynku. I tutaj niewątpliwie patrząc na to, jak się rozwija rynek, w jakim kierunku podąża, dziś uważam, że była to słuszna decyzja.